Kitek, co ty robisz?
Oglądam z Pushinem.
O nie, nie, mój drogi, dzisiaj to ty masz challenge.
Jaki znowu challenge?
Ach, naprawdę nie pamiętasz? To Pusheen pamięta, a ty nie?
Wiem, to był ten challenge jedzeniowy. Będziemy jeść, tak?
Nie. Chodź, chodź ze mną. Będzie fajnie, będzie fajnie, chodź.
Nie, nie, gdzie mam iść? Ale tu biorę telefon.
Chodź, Kitek, będzie fajnie.
Muffinka, nie, nie, nie będzie fajnie.
Coś ci pokażę. Dobra? Słuchaj.
No.
Fajnie się składa, że wczoraj ci poprosiłam, żebyś sprzątnął tutaj, bo się nie domyśliłeś. Bo dzisiaj nagrywasz challenge pod prysznicem!
Ale że co, że mam się wykąpać w końcu, czy co?
W końcu!
Nie, no, a, bo...
A, stój! Już teraz nie przekraczasz tego miejsca!
Nie, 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 nie możesz tak.
Słuchaj, ja spędziłam 24 godziny w wannie na tym filmiku, to teraz twoja kolej. Widzowie zostawili tam dużo kciuków w górę, a więc przyszła pora na ciebie. To widzowie ci to zrobili, nie ja.
No ale daj mi chociaż jakieś rzeczy wziąć ze sobą, jedzenie, nie wiem, pluszaki.
No dobra, w sumie ty dałeś mi ten czas, więc damy ci 30 sekund na to, żebyś zebrał wszystkie potrzebne rzeczy. Okej, szykujemy tutaj starci.
Dobra widzowie, jeżeli chcecie mi pomóc, zostawcie teraz kciuka do góry.
A ja startuję! Jej!
Już?
Dawaj, dawaj, wow! Wow, jak pobiegł! 25! No, Giga Pushina tam nie wciśniesz, próbowaliśmy.
Cisnę Pushina górą.
<laughs>
Ile mam czasu?
16 sekund.
Żartujesz chyba.
Słabo trochę. No dobra, masz 10.
Co? Wodę mam zjeść resztkę. Ile mam?
4, 3, 2, 1, koniec!
Trzymam go u góry.
No Kitek, musisz sobie jakoś poradzić z tymi rzeczami.
Mam tylko wodę i Gidża Pushina.
Albo aż.
Jak coś, to go zjem.
Bawcie się dobrze!
Jest. Ale ja nawet śniadanie nie zjadłem.
A Pusheen?
Pusheen też. Nie, on chyba zjadł, bo nie może przejść.
Dobra, to ja mam dla ciebie zadanie. Ty przy okazji umyjesz troszeczkę tą kabinę, a ja w zamian ci zrobię tościki.
No niech ci będzie. Nie wejdzie tu, no.
<laughs> Ty albo Pusheen decyduj. Będę dobrą dziewczyną i zrobimy Kitkowi tościki. Kitek lubi tościki, więc Pusheen też skorzysta. A w zamian za zadanie, które będzie musiał kolejne wykonać, zrobimy onigiri, bo robię ryż, ale to dopiero później.
Po pierwsze, widzowie, Pusheen się nie zmieścił. Albo on, albo ja. Po drugie, tu jest mokro. Mufinka, tu jest mokro. No jest gorzej niż myślałem. Nawet nie mogę wyciągnąć tutaj nóg. Mufinka, a mogę mieć nogi poza? Chyba, że się skulę, no.
Co?
Mogę mieć nogi poza? No bo...
Dobra, ale pupkę nie.
O, wiem.
O, no widzisz?
Tak się położę.
Jak słodko.
Jest klasa.
Za to zadanie dostaną dwa tościki, czyli jeden dla Pushina i drugi dla Pushina. No dobra, drugi dla Kitka. Zrobimy mu z serkiem śmietankowym i żółtym.
Mufinka!
Spokój tam na razie.
Weź mnie stąd wypuść.
A co, z Pushinem się nie dogadujesz?
Nie mieszczę się z nim.
Ty go tam wziąłeś. Mogę wziąć jedzonko. Sosiki już dam do środka i voila, gotowe. Cium, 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 cium. Nadchodzę z twoim śniadankiem. O matko, ogon.
<laughs> Halo, cześć.
Fajnie się bawisz, proszę bardzo.
Nie fajnie się bawić, mam miejsca.
Jeden jest dla ciebie, drugi jest dla Pushina, okej?
Nie.
No podaj mi chociaż.
Proszę.
Nie jest tak źle, szczerze. O, na brzuszku sobie położę.
No. <laughs> Czekaj, mam pomysł. I jeszcze ci, Kitek. Tak możesz, ja mam teraz...
Nie, to tu nie wejdzie, nie ma szans.
Nie no, będzie obok, spokojnie.
A, obok, okej. A mogę już w końcu zacząć jeść?
Patrz, jaki masz stoliczek, wycwaniłeś się.
O, super stoliczek, bardzo fajnie tu jest. Cieszę się. Ej, nieźle, w tą stronę. O!
Miecze świetlne przyniosłam. Byś miał takie tutaj ciekawsze aranżacje, proszę bardzo, nie ma za co.
Widzowie widzą, że nie umyłem, a dostałem tosty. <laughs>
Jest git. Fajnie. Może kiedyś też bym się tutaj przeszła. Ale ja mam wannę!
Później trzymaj ją. Dobra.
Twoje szczęście.
Skończyło mi się jedzonko. Muffinka! Nigdy nie możesz więcej narzekać, że będę jadł na przykład na kiblu. No co?
Na 20 tysięcy łapek w górę Kitek zrobi.
Nie, nie zrobię 24 godziny na kiblu, nie ma szans.
Za 20 tysięcy! Co prawda to nie jest z Harry'ego Pottera, bo z Harry'ego Pottera musimy dokupić, bo wszystkie zużyliśmy na tym filmiku, ale stwierdziłam, że Kitkowi ofiarujemy. Kitek, co ty robisz?
Nie naczynia.
Oż ty!
<laughs> Co? Ja
Dobre! Skąd ty wziąłeś gąbkę?
zawsze mam gąbkę przy sobie.
A.
Okej.
Dobrze ci idzie.
Okay. Czyściutki? Może przyda się na później, no co?
A ja mam coś dla ciebie, skoro tak ładnie pozmywałeś, to proszę bardzo, Kinder Joy.
Serio, Kinder Joy dostanę?
Tak, ale musisz pokazać, co masz w środku.
Nie pokażę.
Jak to nie pokażesz?
Nie pokażę.
No Kitek! To ja ci nie dam kolejnej niespodzianki.
Jest kolejna?
Tak.
No dobra. Żebym tylko nie wyleciał, bo przegram. Proszę cię bardzo. Poczekajcie, żebyśmy nie pomylili. To jest jedzonko.
Tak, to jest dla ciebie jako deserek po śniadanku.
Deserek. A tu jest...
Dam, dam, dam.
Co jest z tymi kutkami?
Kłódka? Tam cały czas jakieś kłódki są.
No. O, ty działa. Działa ta kutka.
Działa? Co ty robisz? Kitek. Kitek!
Nie da się tak! A chciałem się zamknąć, żebyś tu już nie weszła.
A ty nie wolisz, żebym ci dawała jakieś jedzonka? Górą ci nie podam. Przygotowałam tu kilka niespodzianek, które mogę dać Kitkowi, ale oczywiście pod warunkiem, że wypełni wszystkie zadania, które będę mu dawała. Jakie teraz zadanie wymyślimy? To jest ważne.
Widzowie, widzowie, słuchajcie, tam są okulary, więc musimy je założyć. Tyle, że ich nie dostaję.
Dostanie najpierw naklejkę. Kitek, co ty robisz?
Muszę okulary sięgnąć.
Dobre.
Ej, mamy pro!
Radź sobie!
Ej, serio nie wrócę. A, dobra.
<laughs> Jeszcze ściana. <laughs> Było blisko.
Wow, dobra.
Słuchaj, mam dla ciebie zadanie. Masz telefon, co nie?
Będę wyglądał mądrzej.
Tak. Masz telefon?
Ej, nie mam. A, mam! Przepraszam.
Dostaniesz kolejną niespodziankę, jeśli napiszesz do dwóch widzów na Instagramie ciasteczko. Oj, jaki chętny, już się robi.
No to jest proste akurat. Wchodzę tu.
No to dawaj.
Do dwóch tylko, tak?
Tak.
Ja wejdę na taką grupę, napiszę ciasteczko.
Pokaż.
I tam jest ileś osób.
Pokaż.
Tam jest 15 osób czy 20, więc wygrałem.
Wow. Dobra. No w takim razie dostaniesz w niespodziance naklejkę dzielnego pacjenta z pandą.
Matko, dlaczego naklejkę? Ja chcę coś do jedzenia!
Ale zjadłeś już deserek.
No to było mało.
No to którąś z tych rzeczy trzeba wybrać, żeby mu dać. Najpierw będziemy mili, czy nie będziemy mili? Mam tutaj jajko niespodziankę z Boku no Hero Academy. Tutaj mamy poki. Albo może piciu? Wolisz picie czy jedzenie?
Jedzenie!
To picie?
Albo picie!
To się super składa, bo mam coś pysznego. Tak jak pamiętacie, na filmiku proponowanym próbowałam tego napoju razem z siostrą Łukasza, ale był specyficzny. W ogóle.
No nie, muszę jest gorąco. To, co to?
Nie spodziewałam się takiego koloru.
Co, to jest mleczne? Mówię, że jak mleko trochę postoi, to też takie gluty się robią.
Zdrówko. Uwaga.
3, 2, 1, łyczek. Co jest? Co jest?
Więc teraz, Kitek, proszę bardzo, twoje picku.
Nie, nie, ja tego nie, nie ma takiej możliwości, wypij sama.
Trzymaj. No nie, no to dla ciebie.
Nie, ja nie chcę tego, nie. Ja mam wodę.
Czy jednak nie chcesz psia?
Zmieniłem zdanie, mam wodę. Nie chcę, jedzonko bym wolał. Ogólnie widzowie, zobaczcie, okazało się, że tutaj, zapomniałem o tym, ale mam tu cały pojemnik i wiecie, co w nim jest? Zamkniemy to. Ja kiedyś go schowałem i z tego, co kojarzę, to są loskiteusy. Tak, o, nawet się rozwalił, zobaczcie.
Co ty, Kitek, robisz?
<laughs> Bawię się loskiteusami.
Skąd ty je wziąłeś?
Bo one leżały tutaj w tym. <laughs>
To mleczko miałeś umyć! Zapomniałam o nim, ostatnio go szukałam.
No i mam ich całą paczuszkę.
A są umyte?
Umyję je.
Masz świetną teraz porę. Nudzisz się.
O mat.
Wow! Ej, ile my tego mamy?
To jest moje.
Wow! Ej, ty czemu to sam Shrek? To było ze Shrekiem, uważaj!
O nie! Ej, naklejka mi spadła! No nie!
Shrek przeżył. Ej, zrobisz sobie tatuaż? Mogę ci zrobić? Ze Shrekiem.
A co dostanę w nagrodę?
Onigiri.
Jedzonko?
No.
Jedzonko!
No.
Kiteusy! Więcej wody!
Będą wszyscy pięknie. Mydło chociaż mogłeś im dodać. Ej, ja chciałam w ogóle nagrać Loskiteusy, ale no niestety nie da się ich nigdzie trafić w sklepie. Patrz, masz Shreka. Fajnie. Idę po ręcznik.
Nie, żebym ręcznik miał tutaj, co nie, Pusheen?
Ale nie taki ręcznik mądrale, on musi być namoczony. Dobra, dawaj, gdzie chcesz tatuaż.
Ale ja nie chcę tatuażu.
Dawaj!
No dobra, tu chcę, na łapie, dawaj, tak.
Tu? Tu? Na pewno?
No.
Dobra. Proszę cię bardzo, tu masz... Czy ja folię zerwałam? A, już chyba tak.
Klei się.
Okej, dobra, to teraz tak. Baw się dobrze.
No miałeś mi pomóc, co ty robisz?
Dajesz, Kitek, chwila prawdy. Daj łapkę.
To już?
No chyba już.
Dawaj.
Dzium, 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 dzium.
Zrywaj ten plaster.
I uwaga. O nie!
<laughs> Ale piękny tatuaż.
A może ja coś zrobiłam nie tak?
Widzowie, jaki piękny tatuaż. Jaki jest elegancki, zawsze takie. To jest ten, podświetlany.
Kitek.
A nie, nie ma go.
Jest mi przykro.
Ryż już mamy gotowy.
Teraz nasz ryż i wlewamy.
Łączymy z zaprawą.
Mieszu, mieszu. Strasznie mi w ogóle brakuje Japonii. Tak strasznie tęsknię.
Ale może kiedyś uda się tam jeszcze wrócić. Trzymajcie kciuki!
Dobra, ogólnie ja w międzyczasie gram sobie w Pet Simulator. Jest w miarę dobrze, dopóki nie padnie mi telefon. A ja was oczywiście też zapraszam na mój kanał Robloxowy, gdzie często są live'y i odcinki na xkitek Roblox.
Nie chcę się chwalić.
Ale gotowe!
Ja sobie uwielbiam robić w tych foremkach tutaj. Zrobiłam sobie takie onigiri z serkiem.
A tutaj Kitkowi zrobiliśmy
To cudo, czyli kociak z myszką. To jest myszka, jakby ktoś nie widział.
Tutaj mamy sosik, onigiri, jeszcze takie, więc cała paka żarcia. No ja to przy tych challenge'ach jestem za dobra chyba. Zbyt miła.
Na cudniutkie jesteście. Subcia.
Zostaw subika. Idziemy na wielką wyprawę. O!
Żeby to z tego nie rozlać, o mateczko. Kitek, Kitek, czemu się nie odzywasz? Co się stało? Kitek? Matko, nie widziałam cię na początku, zlałeś się.
<laughs>
Słuchaj, posuń Pushina, bo sos sojowy i Pushin to się równa bardzo złe rozwiązanie.
Później chcę na kibelek.
O mateczko, czekaj, czekaj. Boże, nie rób takich manewrów, to jest ciężkie.
O matko. No dalej on się tu nie mieści, no. Jedzonko.
Proszę bardzo.
O matko. Ej, nie jest tak źle tutaj.
Jak to nie jest tak źle?
Kitełek!
Ja się tak postarałam, a ty nie jest tak źle?
Nie, nie jest tak źle tutaj.
No ja myślę, że o to ci chodziło.
Co się mówi?
Widzowie potwierdzą, że tak powiedziałem. Ja mówię dziękuję za to, że zamknąłeś mnie w łazience.
A podziękuj po japońsku za posiłek.
Serio? Arigato gozaimasu. Albo itadakimasu. Tak jest w animie przeważnie.
Tak! Tak, bo to jest jakby takie niesmacznego, tylko to jest takie dziękuję za posiłek.
On na liściu leży!
No na nori! Więc mam nadzieję, że ci posmakuje.
Nie, kotek! Ach.
Tęsknienie za Japonią i za Kura Sushi, gdzie robiliśmy challenge.
Mhm.
Kto zje więcej sushi? Zgadnijcie, kto wygrał. <laughs>
Czy on ma tutaj oczy z słodkości?
No to niestety są słodkości, bo nie mam wycinarki, właśnie! W Japonii była taka wycinarka do nori i dzięki temu można było zrobić nosek i oczka. Kitek, jak pojedziemy do Japonii, to to kupimy.
Mówiłaś coś?
Nieważne. A z nim to się nie podzielisz?
Mm. Powiedział, że nie jest głodny.
O, cena!
<laughs> Za zamknięcie w łazience jedynka.
Chyba jest okej.
Za jedzonko siódemeczka.
Jesteś zamknięty pod prysznicem, nie w łazience.
Ósemeczka. Jest dobrze.
Dobra, Kitek trochę marudził, że jest mu zimno, bo się chciał zdrzemnąć.
Ale weźmiemy mu w takim razie kocyk, damy mu kocyk i będzie mu cieplutko. Idziemy?
Jej! Ja się bawię wyśmienicie na twoim challenge'u, serio.
Super, super.
O, proszę bardzo.
Ale jeden koc mi nie wystarczy, będzie mi dalej zimno.
Ale jak to?
Przynieś mi jeszcze jeden, dobra?
Co ty knujesz?
No nic, poważnie, będzie mi tu zimno, bo muszę sobie nóżki przykryć.
Dobra, idę. To jeszcze mamy jeden. Jego szczęście.
Widzowie, tu jest jakaś szmata do podłogi. Weźmy stąd. Ej, dobra, teraz lepiej. I teraz ten koc przewiesimy tutaj i będzie...
Kitek, co ty knujesz?
Nic. Nagrywam dla widza, że się przykrywam kocykiem, bo mi jest zimno.
Dobrze, proszę bardzo.
O, dziękuję, super. Jesteś kochana. Mua!
Baw się dobrze.
Dobra, leć ty wiedźmo.
Co?
Co?
Kitek, jak cię palnę zaraz.
Ale co jest? Coś stało? Spadnie, to będą jaja. I teraz tak, zobaczcie. Zrobimy tak, że tu zarzucimy i się odgrodzimy całkowicie. I będziemy mieć taki przytulny domek. Dobra, zobaczcie widzowie, siemaneczko. <laughs> Kozak jest, powiem wam. Zobaczcie. Teraz nas nie widać, jak stoimy. Gorzej, bo tu dół jeszcze jest niedopracowany. I tu jeszcze mamy... <gasps> Patrzcie, jak brudno. O, ja cię...
Muffinka?
Dobra, minęło trochę czasu. Zobaczmy, jak Kitek tam żyje. O, cześć, Pusheen. Hej, mateczko! Co tu się stało? Kitek, o matko, ja cię nie zauważyłam!
<laughs> Siemka.
O mateczko!
Tu jest moja baza.
Ej, sztos!
Potrzebuję jeszcze więcej koców.
Co potrzebujesz?
Koców więcej.
Nie mam więcej.
Potrzebuję więcej.
No, szczerze myślałam, że po tym challenge'u to wszystko będzie sprzątnięte, ale wydaje mi się, że będzie tu jeszcze więcej rzeczy niż było na co dzień. A wiecie, jak wczoraj Kitek to już wszystko wysprzątał, jak go poprosiłam? Tylko nie znał powodu oczywiście.
Muffinka, dasz mi tą szczotkę do śpiewania?
Do kibla?
No.
Fuj, zapomnij! Fu!
Muffinka, daj mi ołówek. Ołówek mi jest potrzebny bardzo, bardzo. Widzowie będą wiedzieć, do czego ty nie musisz. O, dziękuję. Możesz stąd iść.
Ej!
Ja się tu czuję dobrze bez ciebie.
No, ja się trochę już zaczynam nudzić.
<laughs> Dobra, sprawa jest prosta. Będziemy tu odliczać godziny, ile tutaj siedzimy. Zobaczmy, czy to pisze. O, jest. Czyli 11, 12, 13, 15. Trochę źle to wygląda. Powinniśmy tak skreślać. Tak robią w więzieniu. To jest 5, tak? Okej. Widzicie, widzowie, jak w więzieniu normalnie odliczamy czas do wyjścia.
Słuchajcie widzowie, mamy tutaj takie jajko, które wam wcześniej pokazywałam i damy Kitkowi, żeby je odpakował, bo jestem strasznie ciekawa, co jest w środku. Ale tak samemu to trochę nudno.
Już się trochę nudzę.
Ale żeby może jeszcze mu przynieść. Czekajcie. Ups! <laughs> Ej, Kitek, nie bij w ścianę! <laughs> Mam coś dla ciebie. Chcesz? Jajko! No jajo! Jajka. Mam dla ciebie jajka.
O, co masz dla mnie?
Jajko!
No dobra, to daj. Nie chcesz wiedzieć, co robię?
Proszę bardzo.
Daj, daj, daj. O, tak, dziękuję.
Co ty tam robisz?
Nic.
Kitek, co ty pomazałeś ścianę? Pogięło cię?
Tu odliczam czas. To jest czas, ile tu siedzimy. To są kociaki, żeby mi się nie nudziło.
A ty to zetrzesz?
Ja? Ty sprzątasz łazienkę po challenge'u?
Chyba cię pogięło.
No tak, ja posprzątałem przed.
Ty poczekaj, pokaż, co masz w jaju.
Otwieramy jajeczko. W środku mamy jajeczko.
O matko, ile ty masz dzisiaj jedzenia na tym challenge'u, chyba jestem dla ciebie naprawdę za dobra.
No bo słuchaj, siedzę na takim małym kwadracie, to wiesz. Czemu mi odsłoniłaś?
No bo chcę cię widzieć.
Dobra.
Twoją reaction.
Tak wygląda jajo.
Z Boku no Hero Academii, lubię to anime.
Nie, będę w czekoladzie cały.
Czekaj, no uważaj.
Ojeju. Ta.
Różowo-zielone. Ej, ładne. Czy ty już to zjadłeś?
Nie.
Okej, no to pokaż, co masz.
Połówka za siebie.
O, jakie to słodkie. Ej, wygląda jak niespodzianka, zobacz.
Matko. Co to jest?
Poka. Wow.
Elegancko.
Ej, ładne.
I fajne są te figurki.
Fajne. Kurczę, gdzie my to kupiliśmy?
To? Ja w zwyczajnym sklepie. Spożywczym.
Faktycznie!
7-Eleven.
Kurczę, w Japonii myślałam, że w Polsce!
<laughs> Żartujesz. Co Muffinka się stało?
Ja naprawdę myślałam, że to jest w jakimś markecie.
I co ty mu robisz tylko na ten?
Ej, słuchaj, bo mi się nudzi.
Muffinka, Muffinka, to są talerze! Muffinka!
Nudzi mi się. Pobędę chwilę z wami, dobra?
Nie, nie, mi jest tu wygodnie z Pushingiem.
Mam dla Kitka taką azjatycką Pepsi, chyba z jakimś bambusem czy co, nie wiem. I Kitek? No nie gadaj, że ty na odległość.
Co jest?
Kitek!
Co?
Czemu toaleta jest otwarta?
Ja nie sikałem.
No dobra, słuchaj, mam dla ciebie pićku.
O, pićku!
Patrz jakie, do testowania. Bambusowa jakaś.
Ej, ty, a jak się obleje?
Jakaś bambusowa.
Ojeju!
Jak z bambusowego lasu byliśmy.
O! To jest limonka chyba.
Serio?
No chyba tak, cytryna.
A nie bambus. Teraz ja przetestuję tą Pepsi. Pepsi Pomelo Bambo. Pomelo Bambo. To nie jest cytryna. Nie jest zła, ale bardzo delikatnie czuć jakoś tak pomelo. Może ej, faktycznie czuję limonkę. Dobra, sprawdźmy, czy mi się smaki nie zmieniły. I zobaczmy, czy to nadal jest takie niedobre, bo w sumie to był inny kolor. Może się naprawiło. Ugh, to jest mleczne. I to mleko jest takie jakby trochę zsiadnięte.
No bo to jest takie słodkie, to nie jest złe, ale to kulki w tym. Cały czas niedobre, fu!
Widzowie, wymyśliłem, jak nie wyjść stąd i jednocześnie być w środku. Dzięki, Pusheen. Byłeś najlepszym wyborem. Dopóki Muffinka nie przyjdzie i mi tak nie zakaże leżeć. Kocham cię, Pusheen. Powoli nie wiem, czy mi telefon nie pada. <gasps> Musimy dorysować godzinkę.
Kitek, co robisz, bo mi się nudzi? Kitek, ej, co to ma być za nogi? Co to jest?
No nie dotykam posadzki, jestem w tym.
W czym?
No
Pusin! No nie!
Pusheen się zgodził. Powiedział, że tak.
To ja w wannie nie mogłam wyprostować nóg.
No ale... Ja cię kręcę. Pusheen, widzisz, zawsze mamusia musi się tutaj wtrącić.
Ej, słuchajcie, słyszę jakieś normalnie odgłosy potwora stąd. I nie mam pojęcia, co ten Kitek wyprawia. Kitek? Kitek!
No, co się stało? Co jest?
Co ty śpisz? Nudzisz się?
A co mam tu robić, no?
Ja też się nudzę. No to chodź, porobimy coś razem.
Gdzie mam iść?
Dobra, nieważne. Dobra, mam dosyć. Kitek, strasznie się nudzę i mam dość, proszę cię. Matko, jak się zamknął. Proszę cię, chodź, porobimy coś razem. Tak. Pushi? Pushi? Ej, ej, gdzie jest Kitek? Ej, nie ma go tu! Kitek!